Jest bezpośrednim prekursorem wytwarzania dopaminy w naszym organizmie, a wiadomo, czym jest dopamina. Dopamina daje nam szczęście. Bez dopaminy w organizmie nie ma sterowania adrenaliną i noradrenaliną, a to tutaj ma wpływ na stosowanie tego suplementu w sportach, o czym będziemy mówili troszkę dalej. L-Dopa jest tutaj suplementem, natomiast z powodzeniem od lat 20. XX wieku wykorzystywana jest w medycynie jako lek. Jest to jeden z najlepszych i najskuteczniejszych leków w leczeniu choroby Parkinsona. Znacząco hamuje jej skutki i niekiedy całkowicie tłumi objawy. L-dopę pozyskuje się z kory świerzbowca właściwego i to jest chyba jedno z głównych i najważniejszych źródeł pozyskiwania L-dopy, ze względu na to, iż ta roślina ma niezwykle wysoką bioprzyswajalność tego preparatu, a stężenia u niektórych producentów wynoszą w ekstrakcie jej aż 99%. Jak suplementować L-dopę? I tutaj jest pewien haczyk, ze względu na to, iż to preparat, który jest niezwykle podatny na środowisko oraz sposób transportu i przyjmowania. Niekiedy jest tak, że osoby, które suplementowały L-dopę, twierdziły, że nie odczuwały jej skutków działania. Jeśli przyjmujemy witaminy na czczo lub z posiłkiem, jesteśmy w stanie niewiele rozróżnić sposobu ich działania. Tutaj przy L-dopie niestety musi być zachowany odpowiedni proces podania preparatu. Przede wszystkim nie należy łączyć tego z głównymi posiłkami, unikać tłuszczu i białek. Więc najlepszym wskazaniem tutaj byłby okres stosowania L-dopy oraz innych suplementów sportowych, takich jak kreatyna, BCAA, L-arginina. Nie było żadnych badań naukowych w tym kierunku. Ciężko powiedzieć, czy stosowanie L-dopy razem z kreatyną może dać jakieś efekty. Na pewno nie należy stosować jej z BCAA i białkami, ze względu na to, co już powiedziałem wcześniej. Całkowicie tłumi jej wchłanianie albo znacząco ogranicza. Natomiast były niektóre prace naukowe w łączeniu L-dopy z tyrozyną czy L-argininą, jednakże tutaj nie zostało to przeprowadzone na sportowcach, więc łączenie tego suplementu z innymi suplementami sportowymi niestety nie wiemy, jak to wygląda. L-dopa a inne hormony w organizmie. I tutaj bardzo ważna i ciekawa rzecz. L-dopa poprzez jej wpływ na dopaminę w organizmie znacząco wpływa na wytwarzanie naturalnego wewnętrznego hormonu wzrostu.
Na grupie badawczej osób bodajże w Szwecji w 1967 roku jedne źródła podają, iż preparat był stosowany na grupie sportowców trenujących 2 razy dziennie, 2 razy w tygodniu i wytwarzanie hormonu wzrostu u tej grupy badawczej, której był podawany właśnie ten suplement, wzrosło o około 14 do 20%. Była to średnia, natomiast u grupy, której było podawane placebo, nie zanotowano takiego wzrostu. L-Dopa także bardzo korzystnie wpływa na obniżenie hormonu stresu, kortyzolu. Wręcz powiedzieć można by, że go hamuje niemal do zera, chociaż tutaj jest bardzo naciągnięte. Bardzo ciekawe badania naukowe, okres 2001-2010, wpływ L-dopy na sterowanie i wytwarzanie w organizmie człowieka adrenaliny i noradrenaliny. U grupy sportowców, sprinterów podnosiła poziom adrenaliny o 10%. W sytuacji zagrożenia organizmu, bodajże badania przeprowadzane na amerykańskich Marines, niewielka wzmianka, powodowały, iż ich umysły pracowały jaśniej, a refleks wzrastał o ułamki sekund. Więc tutaj widzimy, jak szerokie i jak fajne zastosowanie ma. Pytanie, jakie zastosowanie może mieć L-Dopa w sportach na przykład siłowych? Dwubój olimpijski, rwanie, podrzut. Tutaj ułamki sekund tak naprawdę, jeśli dwuboista podrzuca ciężar nad głowę, żeby wejść pod niego, nie popełnić błędów, pewien automatyzm zachować swój. L-Dopa na pewno pomoże. Sposób suplementacji L-dopą. Tutaj także nie jest to suplement doraźny, nie działa jednorazowo, dwurazowo, jak na przykład by magnez. Trzeba go podawać w dłuższym okresie czasu i tutaj suplementacja minimalna to jest miesięczna, natomiast maksymalnych nie ma. Źródła w internecie amerykańskie z University of Alberta podają, że optymalna suplementacja preparatem wynosi około 6 miesięcy. Po tych 6 miesiącach mamy jakby organizm całkowicie naładowany L-dopą, bardzo dobrze funkcjonujący, więc można spróbować 6-miesięcznego cyklu L-dopą. Pytanie o skutki uboczne i tutaj praktycznie nie ma u osób zdrowych skutków ubocznych. U osób z chorobą Parkinsona niestety występują różnego rodzaju skutki uboczne, ale tutaj nie będziemy się rozwodzić, ponieważ mówimy o suplementowaniu osób zdrowych, sportowców, więc jakby jeden z bezpieczniejszych, jak nie najbezpieczniejszych i bardzo dużo